A właśnie, a na prądzie pan oszczędza, wodzie, gazie, na takich rzeczach?
Oczywiście, że oszczędza.
Jak to wygląda? Przy jednej żarówce pan żyje, czy przy telewizorze niektórzy żyją, żeby jak najtaniej?
Telewizor, telewizor włączam tylko o czwartej, piątej. No, ja cały dzień siedzę.
Czy po południu od czwartej do piątej?
Nie, nie, do, do dziesiątej to inne, ale
A, czyli po prostu po południe całe przy telewizorze. A włącza pan światło tak normalnie, że, z żarówek?
nie, do telewizora nie włączam. Jak telewizor chodzi, to po co włączę?
Czy nie, nie, po co? Czy jak telewizor chodzi, to już nie włączamy. A wodę pan przykręca bardziej teraz, kaloryfery, czy tam pan ogrze...
Żeby zaoszczędzić. Cały, cały czas.
Czy nie, no żartuję. A przyszły panu e, rachunki już? Jakieś odczuł pan już teraz na tych rachunkach coś, czy...
Ale to się żona tym interesuje, ja nie.
Czy nie, nie, nie wie pan dokładnie.
Nie.
Co trzeba zmienić, żeby panu się lepiej żyło? Co musiał rząd zrobić teraz?
Ja wiem, ja wiem co mogę, mogę robić.
No nie wiem, jakieś bony na te, na te ceny, żeby jakieś zniżki były na ten V A T, jak były na przykład, czy...
Nie, to sobie możemy tylko tak pogadać.
Pokazać, czy to nie ma szans, żeby to wprowadzili?
A oczywiście, że nie.
Yy, coś mi zapytać. Yy...
No, może starczy tego.
Znaczy, bo dobra, to już pan mi przeszkadza, już pytanie. Że...
No, dziesięć złotych za, za pięćdziesiąt pasków, tak
Czy jeszcze poszło w górę niektóre rzeczy, te, te takie miesiące?
wszystkie poszły w górę. Co miesiąc idą w górę.
No niektórzy na przykład czekają na rehabilitację dwa lata, jak tu nagrywam, na N F Z.
No, rozumiem, ja.
Jak ktoś na przykład pan płaci trzydzieści czterdzieści lat składki i pan musi czekać powiedzmy dwa lata na rehabilitację, czy tam na lekarza rok, pół. Tak powinno to wyglądać?
No nie powinno. A co my zrobimy? Nic nie zrobimy na to. No,
Yy, czy pan, pan prywatnie za często pan nie chodzi, tak?
no nie chodzę, bo czekam na, na fundusz czekam. No, pół, pół roku to pół roku, rok to rok.
Rozumiem, rozumiem.
No, trzeba czeka się i no.
Yy, trzynastka pomaga coś, ta czternasta emerytura, czy coś innego by się przydało?
Bardzo pomaga.
Pomaga. Czyli to pana zostać.
Oczywiście.
A nie boi się pan, że ten rząd zabierze po wyborach?
Oczywiście.
No bo już mówią, że nie ma na to pieniędzy, na nic nie ma pieniędzy, jak tam trzydzieści czytałem, że już na ten osiemset nawet coraz mniej mówią, że może mogą zabrać.
No to co, nic nie zrobimy na to.
A nie wolałby pan co miesiąc jakichś dodatków, żeby, bo tak jednorazowo panu pomaga coś? Nie wolałby pan jakiś na przykład trzysta złotych co miesiąc zamiast tej trzynastki?
A żeby było tak?
Tak.
No to oczywiście, że tak.
Tak byłoby lepiej.
No. Aby były jakieś pieniądze, no.
Aby coś było, tak?
No.
A nie za dużą kraju, jak pan myśli, bo skąd na to brać wszystko, tak rozdawać każdemu młodym.
Ja nie jestem takim zwolennikiem jakichś tam darmowych pieniędzy.
Rozdawnictwa.
To, co zarobiłem, co przepracowałem w hucie, to, to mi wystarcza.
Bo muszę stąd, bo nie widzę pana. Czy, czy mogę pytanie? O czternastej emeryturze pytam. Czy dostał pan czternastą emeryturę? Do internetu nagrywam. trzydzieści sekund pan mógł. Dostał pan do internetu.
A chyba we, we wrześniu chyba bodajże.
I okrojono pan dostał tą wersję, tą...
Tak, okrojoną.
To pan chyba niezadowolony, jak to wygląda? Dużo pan stracił?
No nie, wie pan, ja nie jestem takim zwolennikiem jakichś tam darmowych pieniędzy.
Rozdawnictwa.
To, co zarobiłem, co przepracowałem w hucie, to, to mi wystarcza.
Bo muszę stąd, bo nie widzę pana. Czy, czy pan w ogóle by nie chciał tej czternastki? Jakby z budżetu nie, nie brali?
No niekoniecznie, no przyda się do, do, do budżetu domowego.
Ale jakby nie dali, też by pan jakoś sobie dał radę.
Oczywiście.
A jak się pan na emeryturze żyje teraz?
Bardzo dobrze.
Dobra emerytura u pana, jak to wygląda? Ile lat pracy?
No, średnia można powiedzieć, ale bez...
Jest chociaż, ta, jest chociaż trójka, czy, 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 czy mniej?
Nie, więcej.
Więcej, no to bo tu dużo osób ma tysiąc osiemset, jak nagrywam, dwa tysiące, jak...
No i trzeba sobie tak wszystko układać, żeby wystarczyło.
I,
Nie można szaleć, bo to już lata swoje.
i państwo we dwójkę, tak? No to jest różnica.
Tak, to jest moja żona, z którą razem robimy tak.
Jak dwie emerytury, to jest inaczej zawsze. Jakby pan był sam, powiedzmy, za takie, no nie wiem, powiedzmy dwa, trzy tysiące, przeżyłby pan? Jakby pan sam był?
No nie, nie, cienko by było.
Trudno, trudno.
Teraz ostatnio te